Dzieli nas od pierwszego gwizdka. Mam nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam niezapomnianych wrażeń. Na ustach kibiców jedno pytanie. Kto wygra? Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A za mikrofonem w gotowości czeka Jacek Laskowski oraz Tomasz Smokowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Adresatem tej wrzutki jest Przykryl. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. A oto skład, w którym zacznie mecz Widzew Łódź. Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. Co wyjdzie z tego podania? No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Oj, strata piłki, będzie okazja. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Mało ma miejsca. Nierozważne zagranie, strata. I strzał na bramkę. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza. I znowu to samo, za łatwo tracą piłki. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Piłka opuściła boisko. Rzut rożny. Z rożnego w okolice jedenastki. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Piękne podanie, będzie ciekawie. Tutaj coś nie zatrybiło. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Piłka szybuje w pole karne. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Spójrzmy raz jeszcze na dośrodkowanie, które umożliwiło ten strzał. Potem pozostawało tylko to wykończyć. Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
No to mamy jeden do zera. Wrzuca piłkę pod bramkę. Nic z tego jednak nie będzie. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Muszą teraz wracać. Szybko. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Naprawdę dobre dośrodkowanie, ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
dwa do zera. Gramy dalej. I próba strzału. Łatwo Gikiewicz musiał to wybronić. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Odbiór czysty, nie ma faulu. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Jak widać, zdecydowano się na podwójną zmianę. Ale podanie przejęte. Ładne teraz zagranie, za plecy obrony. Dobrze to broni bramkarz, wyjaśniona sytuacja. Przykryl. Sporo miejsca na skrzydle mają zawodnicy Warty. Szansa na kontakt! Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja. Przesuwa się z piłką. Uwaga, jest faul, proszę państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Savic. No i po ataku, dobra interwencja.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami. Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do trzech bramek.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
I mamy obecnie trzy do zera. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz przed szansą! Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
To było lanie, Tomku. Nazwijmy rzecz po imieniu. Po takiej drużynie spodziewałem się dużo lepszego występu w destrukcji.
Bardzo dobry występ. Ma wiele powodów do radości.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.